W sobotę ósmego października w krytej pływalni Oceanik było gwarno i radośnie. Wszystko za sprawą jubileuszowych dziesiątych Mistrzostw Ostrzeszowa w Pływaniu, które jak co roku cieszyły się dużym zainteresowaniem. Do Ostrzeszowa zjechały drużyny z różnych zakątków Polski, między innymi z Poznania, Wrocławia, Łodzi, Trzebnicy, Konina, Kalisza, Krotoszyna czy Ostrowa Wielkopolskiego.
Rzeczywiście nasze dziesiąte jubileuszowe w tym roku zawody cieszą się dalej dosyć znaczną popularnością, bo mamy ponad dwustu zawodników z piętnastu klubów z całej Polski.
Osobiście jestem tutaj drugi raz. Nasz klub uczęszcza tutaj co roku praktycznie na zawodach. Organizacja zawsze wzorowa, bardzo tutaj przyjemnie się czujemy. Dzieciaki bardzo lubią ten basen, dobrze im się tutaj pływa, więc jak najbardziej tak na rozpoczęcie sezonu to są dobre zawody.
Gospodarzem wydarzenia był Młodzieżowy Klub Sportowy Oceanik, który reprezentowała ponad dwudziestoosobowa grupa zawodników. Reprezentantki M K S Oceanik chętnie dzieliły się swoimi wspomnieniami o początkach i marzeniach, oczywiście związanych z pływaniem.
Uwielbiam te zawody, bo zawsze jest coś ciekawego, zawsze coś się dzieje, jest dużo konkurencji i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Aczkolwiek moje marzenie to jest wreszcie jakiś rekord pobić albo zająć jakieś pierwsze miejsce w jakichś bardzo, bardzo ważnych zawodach.
Jest y, fajne treningi są, y, jest fajna atmosfera, y, poznałam tutaj dużo też znajomych.
Jedną z najbardziej perspektywicznych zawodniczek ostrzeszowskiego klubu jest Tamara Noculak.
Dzisiaj na przykład zajęłam czwarte miejsce, niestety zabrakło mi sekundy do pierwszego. Nie wiem, jakoś bardzo lubię ten sport. Dużo ludzi mnie do tego zaciągnęło, dużo z osób z mojej rodziny właśnie pływa.
Zawody toczyły się w pięciu kategoriach wiekowych, w ponad dwudziestu konkurencjach. O zajęciu poszczególnych miejsc na podium w danej kategorii wiekowej decydowały pomiary czasu. Sędzią głównym zawodów był Roman Filipiak z Kalisza, którego zapytaliśmy o najczęściej popełniane błędy przez startujących.
Początkujący pływacy robią wszystkie błędy. Staramy się też ich nakierować, aczkolwiek najbardziej, najczęściej popełnianymi błędami jest jakiś falstart przy z kolei klasycznym stylu. Najczęściej jest nie, brak dotknięcia obydwoma rękoma, że tak powiem, do ściany, czy końcowej, czy nawrotowej. Podobnie jest przy stylu grzbietowym, gdzie zawodnik powinien dopłynąć na grzbiecie, robić obrót lub dopływać już w końcowym odcinku, też dotknąć na plecach, też się obracają, bo patrzą, gdzie ta ściana jest, no i robią czasami taki błąd. Także to są takie typowo klasyczne. Rzadziej spotyka się, że ktoś sobie tam pomaga nogami i chodzi po dnie, tak, czy tam ciągnie się po linie, więc to są takie, powiedziałbym, już mniejsze, mniejsze zła, aczkolwiek są te błędy, o których powiedziałem wcześniej, no, sukcesywnie powtarzane, czyli można powiedzieć, że dyskwalifikacje najczęściej i najwięcej dyskwalifikacji jest w stylu właśnie motylkowym, gdzie jest wymagana już jednak tam znajomość tego stylu i pływanie w odpowiedni sposób.
Jak również przy stylu motylkowym, gdzie też jest wymagana oczywiście odpowiednia pozycja, odpowiednie zachowanie przy nawrotach.
Kolejne jedenaste Mistrzostwa Ostrzeszowa już za rok, ale trenerzy M K S Oceanik cały czas zapraszają dzieci w wieku szkolnym na treningi.
Co roku mamy nowe tak zwane narybki, które chcą podjąć wyzwanie trenowania pływania, które, jak nie ukrywajmy, jest dosyć ciężkim sportem, ale mimo wszystko są dalej chętne dzieci i mam nadzieję, że tak będzie się dalej utrzymywać i te dzieci będą chętnie trenować i będą rozwijać swoje zdolności i talenty. W poprzednim sezonie byliśmy na zawodach i w Poznaniu, i w Kaliszu. Nasze największe sukcesy. Na zawodach w Poznaniu zdobyliśmy sześć medali.
Warto podkreślić, że podczas sobotniej imprezy padło aż dwadzieścia jeden rekordów życiowych w różnych konkurencjach. Świadczy to o tym, że rywalizacja toczyła się na bardzo wysokim poziomie. Najlepszych wyróżniono medalami i nagrodami.